5, 4, 3, 2, 1, go! 100, prawy 4, szczyt, 50, szykana dowolna. 100, prawy 90 za boczką. 100, prawy 4 szczyt, 50, lewy 4, 200, lewy 4, 50, prawy 5, 100, lewy 4 szczyt, 200, lewy 4, 100, szykana od lewej, 100, szczyt, hamowanie, lewy 3, 50, prawy 3, 100, lewy 4, do prawy 2 długi, 50, lewy 2 długi, lewy 2 długi, 50, prawy 3, 200, lewy 4 szczyt, 50, prawy 3, 50, lewy 90 za beczkę, prawy 90 za beczkę, 50, lewy 5, prawy 5, 50, prawy 4, 50, szykana dowolna, do lewy 5, 50, prawy 5, prawy 90 za beczkę, 50, prawy 2, do lewy 2 długi, 50, prawy 5, 50, lewy 90 na wprost, 50, prawy 4, 50, lewy 3, 50, lewy 5, 100, prawy 3, 100, lewy 3, do lewy 3, Prawy 4, 200. Prawy 5, 100. Prawy 4, 100. Lewy 5, 50, szykana z lewej. Do lewy 3, długi. Prawy 90 na mostek, kostka. Prawy 90. Do lewy 3. Do lewy nawrót.
Paliwa nam brakuje.
Do prawy 3. 50, prawy 3, długi syf. 100. Lewy 3, długi. Do prawy 3. 100. Meta.